Wyobraź sobie rzeczywistość nieograniczoną przez to, co mogą dostrzec Twoje oczy, dotknąć dłonie czy usłyszeć uszy. Rzeczywistość, która rozciąga się tuż poza granicami Twoich zmysłów. My, ludzie, zbyt często zamykamy się w więzieniu własnych przekonań, ograniczając nasze pojmowanie świata jedynie do trzech wymiarów, które potrafimy postrzegać. Ale co jeśli powiem Ci, że istnieje coś więcej? Tak jak kompozytor tworzy symfonię, łącząc różne instrumenty w harmonijną całość, tak i nasz umysł kreuje naszą rzeczywistość za pomocą naszych percepcji i pragnień. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy dostroić się do czwartego wymiaru i przekształcić swoje życie? Natura pragnienia, więcej niż tylko marzenie. Pragnienie to nie tylko chwilowa zachcianka, ani ulotne marzenie o czymś odległym. Jest jak lustro, w którym odbija się nasza prawdziwa natura, nasze najgłębsze ja. Pragnienia to fale, które napędzają naszą podróż przez życie, zasilając ją energią i nadając kierunek. Jednak samo pragnienie to jeszcze nie wszystko. Potrzeba woli, to ona przekształca marzenia w rzeczywistość. Wola jest jak rzeźbiarz, który z surowego materiału pragnień tworzy dzieło sztuki, cierpliwie, z pasją i precyzją. To wola nadaje naszym pragnieniom formę i kierunek. Krok po kroku, prowadząc nas ku ich urzeczywistnieniu. Pragnienie a oświecenie, harmonia, niesprzeczność. Na pierwszy rzut oka pragnienie i oświecenie mogą wydawać się przeciwieństwami. Pragnienie kojarzy się z brakiem, z tęsknotą za czymś nieosiągalnym. Oświecenie natomiast to stan spełnienia, transcendencja poza ziemskie pożądania. Ale czy rzeczywiście muszą się wykluczać? Gdy spojrzymy głębiej, dostrzeżemy, że pragnienie może być pomostem do oświecenia. Podobnie jak kwiat lotosu wyrasta z mułu, tak i nasze pragnienia stają się pożywką dla duchowego wzrostu. Klucz nie tkwi w ich odrzuceniu, ale w zrozumieniu i ukierunkowaniu ich energii. Kiedy nauczymy się wykorzystywać moc pragnienia, staje się ono siłą napędową naszej duchowej ewolucji. Rozszerzanie percepcji, cztery warstwy naszego ja. W tej podróży ku pełni istnienia niezbędne jest zrozumienie pojęcia czwórwymiarowej jaźni. Nie jesteśmy jednolitą istotą. To raczej misterny splot czterech wzajemnie powiązanych aspektów. Ciało fizyczne, zakorzenione w świecie materialnym, reagujące na prawa natury. Umysł, swobodnie szybujący w krainie idei i wyobraźni. Emocje, odbijające rytmy życia, zmienne jak przypływy i odpływy. Duch, wieczny poszukiwacz istoty istnienia, sięgający poza to, co namacalne. Każdy z tych aspektów odgrywa kluczową rolę, współtworząc naszą rzeczywistość, jak nuty tworzące melodię. Niestety często ograniczamy się do tego, co dyktują nam zmysły, jak w platońskiej jaskini, gdzie zamiast rzeczywistości widzimy jedynie cienie. Aby wyjść poza te ograniczenia, musimy poszerzyć swoją percepcję, otworzyć się na to, co niewidzialne i odważyć się sięgnąć po to, co wydaje się niemożliwe. Medytacja Brama do nowego wymiaru. Jednym z najpotężniejszych narzędzi w tej podróży jest medytacja. To praktyka, która wycisza umysł i otwiera go na nieskończone możliwości. Dzięki medytacji wchodzimy w przestrzeń poza czasem i przestrzenią, gdzie nasza świadomość rozkwita, a my sami zaczynamy dostrzegać to, co wcześniej było ukryte. Wyobraź sobie, że siedzisz w otoczeniu natury, w ciszy i spokoju. Oddychasz głęboko, a twój oddech staje się kotwicą, która łączy cię z teraźniejszością. Myśli pojawiają się i odpływają jak chmury na niebie, a ty po prostu jesteś. W tej chwili zaczynasz czuć głęboką jedność ze wszystkim, co cię otacza. Znika poczucie oddzielenia. Zostaje tylko poczucie pełni i jedności, przeczucia i przeznaczenie, taniec wolnej woli z kosmicznym planem. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że przeczuwasz przyszłość? To osobliwe uczucie, jakbyś wyczuwał coś, co dopiero ma się wydarzyć. Ta intuicyjna iskra prowadzi nas do fascynującego pytania, czy nasze życie jest w pełni ukształtowane przez przeznaczenie, czy też mamy moc, by je zmieniać. Nie chodzi tu o magiczne wróżenie z kuli, lecz o subtelne dostrajanie się do cichego szeptu wszechświata, odczytywanie sygnałów, które wykraczają poza zwykłą logikę. Jak zauważył kiedyś Albert Einstein, różnica między przeszłością, teraźniejszością a przyszłością to tylko uporczywa iluzja. To stwierdzenie przypomina nam, że nasze postrzeganie czasu jest o wiele bardziej złożone niż sądzimy. Kosmiczny plan i wolność wyboru. Według niektórych tradycji każde wydarzenie w naszym życiu jest częścią większego kosmicznego planu, scenariusza utkniętego z naszych doświadczeń, lekcji i możliwości wzrostu. Jednak pytanie, które nie daje spokoju, brzmi, czy ten plan jest niezmienny? Wyobraź sobie rzekę, która płynie przez krajobraz. Choć jej nurt jest wyznaczony przez ukształtowanie terenu, potrafi zmieniać swój bieg w odpowiedzi na przeszkody, które napotyka. Podobnie jest z naszym życiem. Nasze wybory, myśli i działania mogą zmienić bieg historii, który wydawał się wcześniej nieunikniony. Być może przeczuć, które odczuwamy, to nie tyle ostrzeżenia przed z góry ustalonym losem, ile zaproszenia do świadomego kształtowania naszej przyszłości. To połączenie, tajemnicza współpraca przeznaczenia i wolnej woli jest tym, co nadaje naszej egzystencji wyjątkowy, pełen pasji sens, moc przekonań i autoportret duszy. Niezwykle istotne jest zrozumienie, że nasze przekonania są jak architekci naszej rzeczywistości. Każda myśl, każda decyzja to cegiełka w budowli życia, którą wznosimy. To niewidzialna siła, która kształtuje nasze reakcje, kieruje emocjami i wyborami, jakby była reżyserem filmu, w którym gramy główną rolę. Ale to nie wszystko. Ogromny wpływ na to, jak przeżywamy świat, ma również nasz obraz siebie. To jak lustro odbija nasze prawdziwe ja, jednocześnie nadając ton temu, jak wchodzimy w relacje z rzeczywistością. Gdy postrzegamy siebie jako istoty pełne mocy, godne sukcesu i szczęścia, nasze działania zaczynają harmonizować z tym obrazem, tworząc rzeczywistość pełną możliwości. Z drugiej strony, jeśli w naszym lustrze odbija się obraz pełen wątpliwości i ograniczeń, nasza rzeczywistość staje się cieniem tego wewnętrznego chaosu. Ale oto Wspaniała wiadomość. Tak jak możemy zmienić swoje ciało, tak samo możemy przekształcić swój autoportret. Możemy nauczyć się postrzegać siebie jako osoby pewne, silne i pełne życia i tym samym zacząć przyciągać do siebie zupełnie nowe doświadczenia. Dualizm spojrzeń, zmysły i duchowość. Na tym etapie naszej podróży pojawia się głębszy wymiar, dwoistość spojrzeń, zmysłowe i duchowe. Umysł przywiązany do świata materialnego polega na dowodach, które można zobaczyć, dotknąć, zmierzyć. Jest to sposób myślenia, który pomaga nam funkcjonować w codziennym świecie, ale ma swoje granice. Zamyka nas w tym, co namacalne. Z kolei umysł duchowy to otwarcie się na przestrzeń niewidzialną, na intuicję, wiarę, zaufanie do niewyjaśnionego. To nie odrzucenie zmysłów, ale ich przekroczenie, poszerzenie naszej percepcji, by zobaczyć głębszy sens i ukryte połączenia. To jak zdobycie nowych oczu, które pozwalają nam zobaczyć świat, nie tylko takim, jakim go widać, ale takim, jakim może być, gdy uwierzymy w możliwości kryjące się poza materią. Zakończenie drugiej części. W tej części tekstu zanurzyliśmy się w tajemniczy taniec intuicji i przeznaczenia oraz w potężny wpływ naszych przekonań i obrazu siebie na kreowanie rzeczywistości. Otworzyliśmy drzwi do szerszego spojrzenia, łącząc to, co zmysłowe, z tym, co duchowe, i zrozumieliśmy, że najważniejsze narzędzie, jakie mamy, to nasze własne postrzeganie i wiara. Potęga wyobraźni, most między pragnieniem a rzeczywistością. Wyobraźnia to potężna siła, most, który łączy świat myśli i marzeń z rzeczywistością, w której żyjemy. To w niej rodzą się nasze najgłębsze pragnienia, a dzięki niej zyskują one szansę, by stać się czymś namacalnym. Wyobraźnia to nie tylko chwilowa fantazja, to nasz wewnętrzny projektant, który kreśli pierwsze szkice tego, co może stać się realne. Dominujące pragnienia, kompas życiowej podróży. Warto jednak pamiętać, że nie wszystkie pragnienia mają tę samą moc. Największy wpływ mają tak zwane pragnienia dominujące. Te, które wciąż powracają, domagają się uwagi, wypełniają nasze myśli i nie pozwalają o sobie zapomnieć. To one stają się kompasem, który prowadzi nas przez życiowe morza, wskazując kierunek, dodając odwagi i energii do działania. Takie pragnienia nie są tylko cichym życzeniem, to paląca potrzeba, która popycha nas do działania. To one wypełniają nasze życie sensem, pozwalają nam wyjść poza przeciętność i sięgnąć po coś większego. Język pragnień, cicha rozmowa z wszechświatem. Pragnienia nie zawsze objawiają się w słowach. Często są cichym, niewypowiedzianym dialogiem, który toczymy z samym sobą i z wszechświatem. To jak energetyczna wymiana. Wysyłamy w świat swoje intencje, a on w subtelny sposób to odpowiada. Autor Paulo Coelho pisał: kiedy czegoś gorąco pragniesz, cały wszechświat sprzyja, byś mógł to osiągnąć. To przypomnienie, że wszechświat słucha. Wystarczy, że my odważymy się mówić, choćby w myślach, czego naprawdę chcemy. Wizualizacja jak architekt rysujący rzeczywistość. Wizualizacja jest jak szkic architekta. To świadome kreślenie obrazów tego, co chcemy zbudować. To proces, w którym nasz umysł zaczyna widzieć nasze pragnienia jako już istniejące. A im bardziej wyraźnie i szczegółowo potrafimy je sobie wyobrazić, tym bardziej stają się one realne. Jak to zrobić? 1. Zacznij od szczegółowego obrazu swojego celu. Jak wygląda, jak pachnie, jaki ma kolor. 2. Włącz emocje. Poczuj radość, dumę i spełnienie, jakby to wszystko już się wydarzyło. 3. Regularnie powracaj do tego obrazu. Karm go swoją uwagą. Jak ogrodnik podlewa roślinę. Pamiętaj, emocje są paliwem dla tej podróży. Kiedy w wizualizacji czujesz prawdziwy entuzjazm, nadajesz jej mocy. Staje się ona nie tylko obrazem, ale żywą częścią Twojego życia. Dynamiczna medytacja. Droga do współtworzenia rzeczywistości. Dynamiczna medytacja to szczególna forma pracy z ciałem i umysłem. Dzięki połączeniu ruchu, oddechu i wyrażania emocji uwalniamy nagromadzone napięcia i otwieramy przestrzeń dla nowej energii. To nie tylko relaks, to aktywne narzędzie do zmiany. Ta praktyka uczy nas lepszego zrozumienia siebie, a z tego miejsca zaczyna się prawdziwe współtworzenie rzeczywistości. Kiedy jesteśmy w harmonii ze sobą, łatwiej dostrzegamy sygnały świata, a wszechświat odpowiada. Pamiętaj, jesteś współtwórcą swojego życia. Wszystko to, wyobraźnia, wizualizacja, dynamiczna medytacja łączy się w jedno przesłanie. Masz moc, by wpływać na swoje życie. Jesteś nie tylko obserwatorem, jesteś twórcą, architektem, współautorem tego, co przeżywasz. Jak pisał Rumi, to, czego szukasz, także szuka ciebie. Kiedy otwierasz się na tę współpracę z wszechświatem, dzieją się rzeczy niezwykłe. Podsumowanie i zaproszenie do dalszej podróży. Na końcu tej podróży przez wyobraźnię, pragnienia, wiarę i praktykę medytacji staje przed nami proste, a zarazem potężne pytanie, jaką rzeczywistość chcesz współtworzyć? Odpowiedź kryje się w tobie, w twoich myślach, uczuciach i odwadze, by wyjść poza to, co już znasz. Pamiętaj, to proces, nie jednorazowe wydarzenie. Z każdym krokiem, z każdym świadomym oddechem zbliżasz się do siebie i do swojej pełni, a wszechświat jest gotów spotkać się z tobą w połowie drogi.